Ograniczenia jakby wyrazów. Zawsze piszę za długo.
Wielu osobom mogło być ciężko zmieścić się w limicie słów na wypracowaniu, bo napisać to na 150 jest ciężko.
Tak, to też istotne.
Mam niestety ten sam problem. Zawsze piszę za dużo i potem po prostu jest zabawa w krzyżówkę, bo muszę wykreślać połowę swojego tekstu, żeby <laughs> zachować jeszcze w dodatku sens.
Cześć, tutaj ponownie Kuba z Indeksu w Kieszeni. To już trzeci dzień tegorocznych egzaminów maturalnych. Dzisiaj język obcy nowożytni. Sprawdźmy, jak poszło tegorocznym maturzystom. Jak oceniacie poziom tegorocznej maturki?
Z angielskiego prosta. Słuchanka nie była trudna, więc.
No, ja zacząłem się uczyć do niemieckiego w tym roku, do matury, ale uważam, że poszło w miarę okej. Słuchanka tylko najgorzej, ale to jakoś damy radę.
Szczerze powiedziawszy, uważam, że nie był jakoś zbyt wysoki, jak zazwyczaj na maturach z angielskiego, ale no były niektóre zadania, których można było się tam zastanowić nad niektórymi rzeczami, także no myślę, że poziom nie był jakiś mega wysoki, ale też nie był mega niski. Nie?
Myślisz, że dobrze poszło?
Myślę, że dobrze poszło. Trzymam kciuki za wszystkich.